Witam wszystkich w kolejnym odcinku związanym z liczbami zespolonymi. Dzisiaj przerobimy wzór de Moivre'a, czyli potęgowanie liczb zespolonych w postaci trygonometrycznej.
No!
Wzór de Moivre'a wygląda tak. Weźmy sobie liczbę zespoloną z. I teraz ta liczba zespolona z podniesiona do potęgi, do potęgi n to jest moduł z z podniesiony do potęgi n razy cosinus, um, cosinus z n razy argument tej liczby zespolonej z dodać i sinus n razy argument tej liczby zespolonej z. Niech argumentem naszej liczby zespolonej z będzie właśnie ta kąt phi. To jest phi. Yy, Teraz skąd ten wzór się bierze? Możemy sobie yy, przypomnieć wzór na mnożenie liczb zespolonych. Czyli jeżeli mamy liczbę z jeden i z dwa, obie należą do zbioru liczb zespolonych i z jeden to jest moduł z jeden razy cosinus alfa dodać i sinus alfa. No i niech argumentem właśnie z jeden będzie alfa, a argumentem z dwa niech będzie beta. I teraz wiemy, że z jeden razy z dwa równa się moduł z jeden razy moduł z dwa razy cosinus z alfa dodać beta dodać i sinus z alfa dodać beta. Teraz spróbujmy sobie zastosować ten wzór na z jeden podniesiony do potęgi drugiej. Wtedy mamy moduł z jeden do potęgi drugiej razy cosinus z dwóch alfa dodać i sinus z dwóch alfa. Jeżeli, jeżeli teraz spróbujemy na przykład do potęgi trzeciej podnieść, to już za, za, zaczynamy zauważyć tą prawidłowość, ten wzór. Wzór de Moivre'a, czyli z jeden podniesione do potęgi trzeciej to jest moduł z jeden podniesiony do potęgi trzeciej razy cosinus trzech alfa dodać i sinus trzech alfa. I tak dalej, i tak dalej. E, przerobimy sobie teraz przykład. E, mamy podnieść do potęgi liczbę pierwiastek z trzech, dodać e, minus i podniesione do potęgi sześćdziesiątej.
Weźmy, weźmy sobie pod lupę samą liczbę pierwiastek z trzy minus i. Moduł z tej liczby równa się pierwiastek z e, pierwiastek z trzech kwadrat dodać minus jeden kwadrat, czyli mamy pierwiastek z czterech, czyli jest to dwa. Niech argumentem naszej liczby zespolonej e, pierwiastek z trzy minus i będzie phi. Musimy znaleźć teraz phi. Wiemy, że cosinus phi razy dwa równa się pierwiastek z trzech. E, czyli cosinus phi równa się pierwiastek z trzy przez dwa. Sinus phi razy minus jeden równa się e, sinus phi razy, razy dwa równa się minus jeden, czyli sinus phi równa się minus jedna druga. Powstaje nam układ równań. Cosinus phi równa się pierwiastek z trzy przez dwa i sinus phi równa się minus jedna druga. I z tego wynika, że nasze phi to jest dwa pi minus pi szóstych, czyli mamy jedenaście szóstych pi. Wszystko się zgadza. Sinus jest ujemny w e, czwartej ćwiartce, a cosinus czwartej ćwiartce jest dodatni. Czyli nasz pierwiastek z trzech minus i równa się dwa razy cosinus z jedenastu szóstych pi dodać i sinus jedenastu szóstych pi. Podnieśmy sobie teraz to do potęgi, czyli jest to pierwiastek z trzech minus i do potęgi sześćdziesiątej równa się dwa do potęgi sześćdziesiątej razy cosinus ze stu dziesięciu pi, cosinus może tak, z jedenastu szóstych razy sześćdziesiąt pi dodać i sinus jedenaście szóstych razy sześćdziesiąt pi. Szóstki oczywiście się nam skrócą. E, równa się dwa do sześćdziesiątej razy cosinus z stu dziesięciu pi dodać i sinus z stu dziesięciu pi. Wiemy, że sto dziesięć pi em, modulo dwa pi to jest zero, czyli to, się, to jest równe dwa do potęgi sześćdziesiątej razy cosinus kąta zero stopni dodać i sinus zera stopni.
Czyli kosinus zera stopni e, to jest jeden, a sinus zera stopni to jest zero. Czyli e, odpowiedź to dwa do potęgi sześćdziesiątej.